Park Aktywności Czarodziejska Góra w Jedlinie Zdroju wzbogacił się o nowe atrakcje. W piątek 9 października w obecności wielu zaproszonych gości uroczyście otwarto nowe single tracki, które z pewnością przyciągną wielu turystów żądnych wrażeń.
Park Aktywności Czarodziejska Góra tak naprawdę w Jedlinie już funkcjonuje od kilkunastu lat przez mieszkańców Dolnego Śląska, z całej Polski jest dosyć znany, bo średnio oprócz tego roku pandemicznego średnio odwiedza ten kompleks około 100 tysięcy turystów i w związku z tym pomyśleliśmy, że coś nowego trzeba i po doświadczeniach Świeradowa wymyśliliśmy pierwsze trasy w powiecie wałbrzyskim single track. Generalnie ta nasza oferta gminy turystycznej, uzdrowiskowej, że tu mamy Park Aktywności Czarodziejska Góra, 500 metrów stąd mamy też kompleks aktywności otwarty, bezpłatny, gdzie mamy skatepark, pump track, boiska do gry w bule, do piłki nożnej, bieżnie. Ciągle mamy plany, żeby nie ustawać w rozwoju, w dalszych przedsięwzięciach. Dzisiejsze trasy single trackowe są tego dowodem.
Aglomeracja wałbrzyska, region sudecki jest wymarzonym miejscem do krótkich czy dłuższych wypadów dla mieszkańców Wrocławia, ale również dla mieszkańców dużych miast regionu. Mówię tu o Wałbrzychu, Świdnicy, Jeleniej Górze. Wszyscy wiemy doskonale, jak piękne tereny są wokół naszych miast. Single tracking i w ogóle turystyka rowerowa górska jest w oczywisty sposób tutaj świetnie rozwinięta i rozwijająca się. I zapraszamy tutaj nie tylko wtedy, kiedy jest ciepło i świeci słońce. Każdy dzień właściwie jest dobry, żeby przyjechać, trochę się zmęczyć, trochę się dotlenić. Sudety to jest wymarzone miejsce do turystyki górskiej rowerowej.
Jak podkreślali włodarze miasta, trasy rowerowe przygotowane zostały na najwyższym technicznym poziomie.
Projekt bardzo wymagający, dużo mult i band, które muszą być bezpieczne, jak i trzymać rowerzystę na zakrętach. Trzeba troszeczkę jeździć na rowerze, ale te trasy są na takim poziomie, że nawet rowerzysta, który wolniej jedzie, też je przejedzie. Są bezpieczne, jest oznakowana jedna trasa czarna, pozostałe są dla każdego.
Z single tracków najbardziej zadowoleni są sami turyści, którzy już przetestowali każdy odcinek.
Naprawdę fajnie. Podjazd mi się podoba, jest taki łagodny. Można podjechać na skróty takim szlakiem spacerowym, ale nie polecam, bo jest się bardzo zmęczonym już na starcie u góry. Dobrze jest u góry się zatrzymać, nabrać trochę energii na zjazd, bo mimo tego, że się zjeżdża, nie pedałuje, to naprawdę jest dość wyczerpujące. Na początku trasy są fajne techniczne zakręty. Później zaczyna się takie multy, można to wytłumić, przepompować nogami. Są też takie podwójne szybkie obok siebie i trzeba zdecydować, albo jedziemy szybko i skaczemy, albo jedziemy wolno i je przejeżdżamy. Jak się będzie takim niezdecydowanym, można się przewrócić. Także trasa techniczna, powiedziałbym, że dość takie łagodne trasy dla początkujących, idealne, żeby zacząć przygodę z rowerami, z kolarstwem zjazdowym, ale tak fajny, pozytywny pomysł, taka dobra inicjatywa.
Atrakcje przeznaczone są dla wszystkich, dla całych rodzin, dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych, a nawet i seniorów. Lipiec, sierpień był dla nas bardzo dobrym, było bardzo dużo turystów, którzy korzystali i z toru, i z parków linowych. Park linowy czynny w tym roku będzie, jeżeli pogoda pozwoli, do końca października. Gdyby było nadal słonecznie, to w weekendy także w listopadzie. Także zapraszamy jeszcze w tym roku. Ceny są bardzo, bardzo atrakcyjne w porównaniu do innych parków linowych i toru saneczkowego, to chyba jesteśmy w tej niższej granicy. Mamy wykwalifikowanych i doświadczonych instruktorów dla każdego, i dla dzieci, i dla osób starszych. Sama przychodząc tutaj z synem jestem bardzo zadowolona z ich pracy. Zapraszam serdecznie wszystkich, całe rodziny, dzieci, młodzież, dorosłych.